Dzień dobry, witam, witam bardzo serdecznie w kolejnej niedzieli z Markiem. Niedziela z Markiem to jest taki cykl moich wypowiedzi na różne tematy, czasami związane z wędkarskiem, z wędkarstwem, ale raczej, raczej nie. Jeśli chodzi o wędkarstwo, na kanale, jak zapewne pamiętacie, jest cały czas kontynuowany już od wielu, wielu lat ser-, serial Na ryby z Markiem. Są też audycje poświęcone wędkarstwu, takie jak obecnie After Marfish. Czasami pojawiają się, pojawiają się też transmisje z nadwody. I to wszystko w przyszłym roku nas tutaj będzie czekać. Zarówno filmy z wypraw wędkarskich, jak i transmisje z nadwody, jak i też After Marfish. Ale niedzielę z Markiem postanowiłem, postanowiłem mm, poświęcać innym tematom, chociaż czasami do, do wędkarstwa też tutaj się e, odnoszę, też się na temat wędkarstwa wypowiadam. Dzisiaj, jak zauważyliście, e, po tytule tego filmu, chciałem powiedzieć o mm, pewnym takim bardzo ważnym w historii naszego kraju wydarzeniu, które odbyło się parę dni temu, kilka dni temu, e, na północ od nas, aż tam za Bałtykiem. Tam w Szwecji nasza rodaczka, pani Olga Tokarczuk, odebrała właśnie niedawno Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury za rok dwa tysiące osiemnasty. Tak? Czy siedem? Chyba osiemnasty. Dobra, nie będziemy w to wnikać. W każdym razie jest to Nobel przyznany po e, rocznej przerwie, bo tam kłócili się między sobą. Dobra, zostawiamy ten temat. Tamto nas nie interesuje. Ja chciałbym odnieść się do tego, co się wydarzyło już po przyznaniu tego Nobla. Trochę Wam odpowiedzieć, jak odebrałem, jak odebrałem ten bardzo ważny w historii naszego kraju bardzo ważne wydarzenie. Szczerze mówiąc, jestem dumny z tego, że to nasza rodaczka otrzymała tę Nagrodę Nobla. Bardzo się z tego powodu cieszę. Dlaczego nie? Ja jako patriota no, zawsze, zawsze cieszę się, gdy, gdy moi rodacy osiągają, osiągają sukces. I to niezależnie w jakiej dziedzinie, czy e, gdzieś tam w, na skoczniach narciarskich, czy w mm, obszarze gier komputerowych. Tutaj mam na myśli Andrzeja Sapkowskiego i jego Wiedźmina, czy być może nawet w serialu, serialu Wiedźmin Netflixa, który już niebawem, już niebawem, czekamy wszyscy chyba z utęsknieniem. Także cieszę się, jak te nagrody przyznawane są właśnie z tytułu, z tytułu takiej twórczości literackiej. Aczkolwiek bardziej bym się ucieszył, nie ujmując oczywiście wagi tego Nobla dla pani Tokarczuk, bardziej bym się ucieszył i byłbym bardziej dumny, gdyby, gdyby jakiś Polak dostał nagrodę z fizyki, z chemii, czy z takich innych nauk ścisłych, które to za odkrycie czegoś, co, co nam w życiu dzisiejszego, nowoczesnego społeczeństwa dwudziestego pierwszego wieku pomoże, pomoże w dalszej egzystencji, na przykład w ochronie przyrody, czy w kontaktach między nami, co ulepszy nasze, nasze urządzenia, nasze komputery, nasze środki przekazu, środki poruszania się po, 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 po drogach między kontynentami, między miejscowościami. Myślę tutaj o, o środkach, o środki, <laughs> cały czas się czepiłem słów środek. Myślę tutaj o, o jakiejś rewolucji w transporcie, transporcie lądowym, czyli o jakimś lepszym samochodzie, takim, takim trochę lepsze, lepsiejszym. Dobra, wróćmy do pani Olgi Tokarczuk, bo tutaj mam dosyć sporo do powiedzenia i być może się ze mną zgodzicie, być może nie. Być może będziecie mieli pretensje nawet o to, że takie, a nie inne słowa w związku z tym Noblem pani Olgi Tokarczuk wypowiedziałem. Otóż poświęciłem troszkę czasu, poświęciłem troszkę czasu i wysłuchałem całego wystąpienia pani Olgi Tokarczuk, wystąpienia w związku z całej tej przemowy, w związku z przyznaniem nagrody, Nagrody Nobla. Ten swój monolog pani Olga Tokarczuk nazwała tytułem Czuły narrator. Czuły narrator. Słuchałem go, powiem szczerze, z taką głęboką nadzieją, że pani Olga Tokarczuk Swoją przemową porwie słuchaczy. Czegoś takiego nie zauważyłem. Stało się coś zupełnie nieoczekiwanego. Trzeba było się... Pani Olga Tokarczuk wymaga od nas, od słuchaczy, czy też czytelników tego tekstu, zanurzenia się głębiej w ten tekst i wyśledzenia jej e, myśli, wyśledzenia tego, co ma do, do nas, dla nas do powiedzenia, nam do powiedzenia. Nie przebija z tej mowy jakaś myśl przewodnia, coś, co e, pojawia się w tej mowie na początku, na końcu, na środku, co jest wyraźnie wyartykułowane, wyraźnie podkreślone, niemalże wykrzyczane, tak jak w przypadku niektórych, niektórych znanych mówców, świetnych oratorów, których w dzisiejszych czasach wcale przecież nie brakuje. Pani Olga Tokarczuk swoje przemówienie poprowadziła w taki sposób, aby zmusić słuchacza do tego, aby się wsłuchał w treść tego przemówienia, aby sam spróbował wyciągnąć jakieś wnioski i domyślić się, co autor miał na myśli. To takie najgłupsze pytanie w szkole. Co autor miał na myśli? Bądź to mądry i zgadnij, co autor miał na myśli. Pani, ja nie będę, nie powiem wam tutaj do czego, do, do jakiego wniosku doszedłem. Jeśli tego nie słuchaliście, myślę, że warto. Jest na YouTubie, można, można posłuchać. Pani Olga Tokarczuk poruszyła w tym swoim, w tej swojej wypowiedzi bardzo wiele tematów. Dotknęła literatury, zarówno tej wcześniejszej, jak i współczesnej. Dotknęła internetu pod kątem tego, że, że internet był taką szansą na, na dostęp do wiedzy przez, przez nas wszystkich. Przez nas wszystkich, na dostęp do wiedzy nieograniczonej w każdym miejscu świata. No i tak akurat, tak akurat jest, z tym, że jak już doskonale o tym wiemy, ta wiedza y, zaczyna być już ograniczana, ograniczana przez różnego rodzaju instytucje, przez y, blokowanie wolności słowa. Y, w internecie, w internecie panuje, panuje cenzura i to coraz bardziej, coraz bardziej skuteczne. Internet przestał być, przestał być e, takim obszarem, w którym, w którym można mówić o wszystkim w takim kontekście, jakim ktoś sobie to zaplanował. Wiele tematów w internecie jest kasowanych przez administratorów, wiele tematów jest niemalże zabranianych i na to zwracała uwagę pani Olga Tokarczuk, że ten internet, choć oczekiwany przez społeczeństwo prawie że od samego początku, no bo wiadomo, wiedza to umiejętność życia, lepszego życia, dostęp do wiedzy, to możliwość osiągania, osiągania sukcesów, polepszania sobie swojego własnego życia, życia własnej rodziny, własnej lokalnej społeczności, czy też e, własnego narodu, czy też jakiejś większej grupy narodów. Tam w internecie zaczęło się ostatnio dziać coś niedobrego. Niektóre grupy wpływów zaczęły nam ten, tą, ten dostęp do wiedzy, dostęp do wiedzy mm, ograniczać. Pomimo że do internetu mamy już dostęp właściwie wszędzie, nawet w lesie. Ogólnie rzecz ujmując, mogę powiedzieć tak. Podobałoby mi się wystąpienie pani Olgi Tokarczuk, które nazwała ona czułym narratorem, gdyby nie to właśnie takie rozmemłanie. Tak to, tak to postanowiłem nazwać. Czyli poruszenie wielu tematów, jednocześnie nie zwrócenie uwagi na ani, ani jeden. To tyle, jeśli chodzi o mój komentarz do czułego narratora. Polecam wam. Mimo że jest taki usypiający, taki troszkę nudny, jest też ciekawy. Warto tego posłuchać. Oczywiście trzeba się w tym momencie wyciszyć, bo to ponadgodzinne przemówienie. Można też sobie przeczytać, bo jest opublikowany tekst. Ponadgodzinne przemówienie, ale niosące ze sobą pewne, pewne ważne treści, przy czym, tak jak mówię, jeśli ktoś się spodziewa czegoś naprawdę takiego e, wybuchowego, jakichś fajerwerków, no to tego się nie doczeka. Teraz druga część mojej wypowiedzi na temat Nobla, a właściwie tego, co się działo wokół, wokół samego faktu odebrania Nagrody Nobla. I tutaj dla pani Olgi Tokarczuk mam żółtą kartkę. Mam żółtą kartkę dla pani Olgi Tokarczuk.
Nie powiedziałem tego na wstępie, wobec tego uzupełniam tę informację. Nie przeczytałem jeszcze żadnej książki pani Olgi Tokarczuk, ale mam taki zamiar. I na pewno w najbliższych miesiącach e, jedną z książek pani Tokarczuk, naszej noblistki, przeczytam. No, chociażby po to, żeby zobaczyć, jak, jak noblistka, jak noblistka pisze. Być może mi się to, być może mi się to spodoba. Ale mam dla pani Olgi Tokarczuk żółtą kartkę, nie czerwoną, na razie tylko żółtą, z powodu tego, co się działo wokół te, tej Nagrody Nobla. Otóż pani Olga Tokarczuk w wielu swoich wypowiedziach, już takich luźnych bardziej, nieoficjalnych, zaczęła się wypowiadać w sposób, który e, zdradza jej mm, polityczne, polityczne, uciekło mi słowo, e, no chwila, moment, zdradza jej mm, sympatie polityczne. Tego właśnie słowa mi brakowało. Pani Olga Tokarczuk, jak zapewne zauważyliście, ma poglądy bardziej zbliżone do lewej strony. Jest lewicową pisarką. I to jest akurat prawda, tego, tego już ta łatka, ta, ta nalepka od niej, od niej nie odejdzie. No cóż, mamy prawicowych pisarzy, mamy lewicowych pisarzy. Okej, dla mnie nie ma, nie ma znaczenia, jeśli pisarz, czy to będzie pisarz z lewicy, czy z, pra z prawicy, jest Polakiem, dostał Nagrodę Nobla. Hura, brawo, bingo, ja się cieszę. Tu mamy akurat lewicową pisarkę. Niektórzy powiedzą, że właśnie dostała Nagrodę Nobla, bo jest lewicowa. No, tak, no może i tak, może teraz takie są tendencje na świecie, w Europie, że ta, to lewactwo jest popierane, no ale dobra, zostawmy ten temat. Pani Olga Tokarczuk sama umieściła się po lewej stronie sceny politycznej. Ale dobra, okej, niech tam sobie siedzi, jak chce. Jej wola, tak? Jej, jej sprawa. Przy czym mm, nie bardzo rozumiem, nie bardzo rozumiem drugą, jak gdyby drugi, mm, drugi wątek poruszany w tych jej wypowiedziach, w wywiadach z dziennikarzami. Otóż pani Olga Tokarczuk powiedziała coś takiego, że my Polacy musimy się pochylić, zastanowić i przeprosić za naszą historię. Za niewolnictwo, za mm, kolonializm, za mordowanie Żydów. Ja przepraszam, za chwilę muszę zajrzeć do kartki, bo Karteczkę sobie napisałem, a nie, e, nie przyniosłem jej tutaj przed kamerę, bo e, co jest napisane na tej kartce, to zaraz powiem. Otóż nie zgadzam się z panią Olgą Tokarczuk, że my Polacy mamy przepraszać za niewolnictwo, za kolonializm. Nie wiem, być może, być może pani Olga Tokarczuk uczyła się zupełnie innej historii niż ja, bo ja z lekcji historii może jestem niedouczony, nie mam pojęcia, nie wiem. Z lekcji historii nie, nie pamiętam, abyśmy mieli jakieś swoje kolonie. Wobec tego z jakiej racji mamy przepraszać za kolonializm? Za to, że byliśmy koloniz- koloniazy- <laughs> kolonizatorami. Za co my mamy przepraszać? My? Myśmy nigdy nie mieli swojej własnej kolonii. Tutaj albo ja, albo pani Olga Tokarczuk e, nie znamy historii. Ciekawe, kto z nas? Kto z nas dwojga? Ja w swojej książce e, Król Myśli napisałem takie, takie zdanie, że e, władzę nad ludźmi posiadają, czy tam mają ci, którzy potrafią zmieniać historię. I tak sobie pomyślałem, że jak pani Olga Tokarczuk mówi o, o tym, o kolonializmie Polski, to że pani Tokarczuk chce zmieniać historię. Chyba jej się to nie uda. Chyba tutaj nie da rady tego zrobić. Ale jeszcze, jeszcze jedna rzecz. Niewolnictwo. Mordowanie Żydów. Ja bym tutaj w tym e, nie przeginał, bo ani my, Polacy, niewolników nie posiadaliśmy jako takich. Oczywiście pewnie niektórzy, niektórzy właściciele e, feudalni no, traktowali swoich, swoich poddanych, tak, swoich, swoich rolników prawie tak jak niewolników. Ale to nie tak. Niewolnictwo kojarzy się, kojarzy się coś z, z zupełnie czymś innym, z plantacjami bawełny, z pracą w fabrykach. Dziś, kiedyś z plantacjami bawełny, dzisiaj z, pra- z niewolniczą pracą w fabrykach. Polaków raczej nie można posądzić o, o to, że mieli niewolników. Ba, mało tego. Nawet, ciekawe, czy to ta kartka. <laughs> Chyba nie ta kartka. Nawet, e, to ja jeszcze może raz pójdę po tą karteczkę, ale nawet jeśli, jeśli mowa tutaj, a tutaj to mam, dobra, nie tą kartkę wziąłem, przepraszam, już jestem z powrotem. Nawet jeśli mowa o niewolnictwie, to ja przypomnę, że Polska e, jako mm, kraj w Europie, no, mm, Może się poszczycić tym, że prawa obywateli były tutaj zawsze, ale to zawsze szanowane. No owszem, były różnego rodzaju takie jakieś przegięcia, tak? Były nadużycia. Ale jeśli chodzi o sam system prawny, to mieliśmy coś takiego jak w tysiąc czterysta trzydziestym drugim roku wprowadzone prawo wolnościowe. Nie udało mi się do niego dogrzebać w internecie, być może za dużo, za mało czasu poświęciłem, bo nie było kiedy. Ale zauważyłem, i to wiem na pewno, na Twitterze się dowiedziałem, że podobne przepisy prawa wolnościowego wprowadzono w Anglii dopiero dwieście pięćdziesiąt lat po tym, jak zostały one, zostały one uchwalone w Polsce. A drugim takim aktem prawnym, który mówi o wolności człowieka, wolności obywateli, jest, są przywileje Czerwińskiego z roku tysiąc czterysta dwudziestego drugiego. Podobny akt prawny został w Stanach Zjednoczonych wprowadzony trzysta pięćdziesiąt lat po tym, jak uchwalono go w Polsce. Czyli Polska raczej wiedzie prym w walce z niewolnictwem niż w wykorzystywaniu, w wykorzystywaniu, nadmiernym wykorzystywaniu niewolników. I tu się właśnie w tym temacie z panią Olgą Tokarczuk nie zgadzam, ale jest jeszcze jeden bardzo ważny temat, w którym się z panią Olgą Tokarczuk nie zgadzam. Otóż pani Olga zachwycona była, zachwycona była mm, tym, że tam w Szwecji przywitało ją mnóstwo dzieci pochodzących z różnych krajów, z różnych krajów Europy, świata. Zachwycona była tą różnorodnością, tym, że posługiwali się różnymi językami, pochodzili z różnych części świata, mieli inne kultury. Pani Olga Tokarczuk była tym zachwycona i e, zazdrościła Szwedom, że ma, będą mieli tak bardzo urozmaicony genotyp. Genotyp. Czyli że e, sprowadzając sobie, sprowadzając sobie imigrantów, jednocześnie wzbogacają swój genotyp, będą mieli tą taką różnorodność genetyczną, a to się, ta różnorodność genetyczna, jak doskonale wiemy, sprawia, że Potomkowie ludzi, których geny są dobrze wymieszane, są raczej odporni na różnego rodzaju choroby, choroby genetyczne. Nie zapadają na te choroby z uwagi na ten, na ten właśnie pomieszany genotyp. Ale ja pani Olgi, Oldze Tokarczuk przypomnę taką jedną rzecz. My Polacy, my Polacy dzisiejsi, współcześni, mamy naprawdę bardzo dobrze pomieszany genotyp. Chyba lepiej i najlepiej w całej Europie, jeśli nie na całym świecie. Przypomnę tylko, przypomnę tylko najazdy krzyżackie, przypomnę z ostatnich czasów, z ostatnich czasów e, drugą wojnę światową, gdzie nasz genotyp został wzbogacony o genotyp niemiecki, teutoński, germański, a także rosyjski. Wcześniej został wzbogacony o geny szwedzkie w potopie szwedzkim. Jeszcze wcześniej e, przez Turków. Mamy naprawdę bardzo różnorodny genotyp tu w Polsce. E, a przy okazji już tych, tego mieszania genotypu, ja przypomnę tylko taką jedną rzecz. Bo pani Olga Tokarczuk mówiła, że mamy się pochylić nad swoją historią, zastanowić i poprzepraszać. Nie, pani Olgo, to nie my mamy przepraszać. To nie Polacy mają przepraszać. Tu się z panią po raz kolejny nie zgodzę. To nas inne narody powinny przepraszać. Owszem, w historii Polski zdarzały się takie sytuacje, w których daliśmy popalić co niektórym. Ale tylko dlatego, tylko dlatego, że wjechali tutaj do nas i próbowali zdobyć nasze ziemię, próbowali gwałtem przejąć nasze włościa. Co niektórzy dostali niezłego kopa, od chociażby Szwedzi. I będąc w Szwecji, trzeba było zwrócić uwagę Szwedom, że to oni mają za co przepraszać nas, za ten pieprzony szwedzki potop, w którym narobili tyle zła, z którego to Szwed- najazdu ukradli mnóstwo, mnóstwo dzieł sztuki, mnóstwo mm, rzeczy wartościowych. Wiele z nich dzisiaj zdobi szwedzkie muzea. To Szwedzi powinni nas przepraszać. I trzeba było mieć, pani Olgo, troszkę odwagi w tym, żeby to powiedzieć, a nie odwracać kota ogonem, że to my mamy przepraszać. Mamy przeprosić Szwedów za to, żeśmy im dali wpierdol podczas szwedzkiego potopu? Nie. Przepraszam za te wulgaryzmy, ale czasami ich tutaj używam. A co powiedzieć o najeździe Krzyżaków na Polskę, o Turkach, Austriakach, Węgrach, nawet Czechach? A co powiedzieć o, o Rosjanach? O Niemcach? O drugiej wojnie światowej? A trzy rozbiory Polski? To my mamy przepraszać? Nie, pani Olgo, nie zgadzam się z panią. Absolutnie nie. I stawiam się tutaj oficjalnie w kontrze do tych pani przekonań, do takiej wiedzy historycznej. Być może ja jestem niedouczony. Ale pamiętam, że to Polacy w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim uratowali Europę przed najazdem Imperium Osmańskiego. Pamiętam, że to Polacy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku uratowali Europę przed najazdem Armii Czerwonej. To dzięki nam w Europie nie ma Turków. No, Turcy są, no dobra, ale nie ma, nie ma, nie, nie władają nami Turcy, nie władają nami komuniści ze Związku Radzieckiego. Nie tylko Polaków trzeba przeprosić, ale także Polaków, Polakom trzeba za to podziękować, bo to polska krew obroniła Europę wielokrotnie przed kataklizmem, przed najazdem obcych cywilizacji. Jeszcze warto by było powiedzieć o tym zarzucie, jaki pani Olga Tokarczuk powiedziała do, dotyczącym mordowania Żydów. Powiedzmy sobie wprost. Polski rząd, jak i polski naród nigdy w czymś takim udziału nie brał. Natomiast zdarzyły się pewnie jednostki, które dokonały takich haniebnych czynów. Pewnie tak. Ale najwięcej sprawiedliwych wśród narodów świata znajduje się w naszym narodzie. To Polacy pod groźbą śmierci ratowali Żydów. Jako naród. No, że były jednostki? No może i były. Ale jeśli tak, to podajcie ich nazwiska. Powiedzcie, kto to był. No to może tyle. Bo wjeżdżając w tę tematykę trudną i prawdę mówiąc zakrytą, nieodkrytą, no zrobiłbym tu podobny błąd jak pani Olga Tokarczuk, pojawia-, stawiając się po jednej stronie sceny politycznej. Zostawmy ten temat. Te słowa, które powiedziałem, niech one tak zostaną, niech tak sobie wybrzmią i nie będę ich już tutaj, nie będę ich już tutaj zmieniał. Dobra, kończymy, kończymy tę dzisiejszą niedzielę z Markiem. Ja Was zachęcam do tego, abyście zostali moimi patronami w portalu Patronite. Myślę, że temat jest znany. Dzisiaj akurat nie chce mi się o tym, o tym mówić, zwracam tylko uwagę na to, że, że taka rzecz istnieje. Nie chcę tego tematu rozwijać, bo już się dzisiaj nagadałem. Pamiętajcie o tym, przepraszam, o tym, że wydałem powieść fantasy, możecie ją sobie kupić. Link do strony, na której znajduje się instrukcja, informacja, jak, jak kupić książkę, znajdziecie pod wyświetlaczem tego filmu. Książka jest już umieszczona na portalu Lubimy Czytać. Każdego, kto przeczytał Króla Myśli, proszę o krótką opinię, a może nawet i o recenzję, jeśli komuś wystarczy na tyle siły i czasu i umiejętności, żeby taką porządną recenzję tej książki napisać. Do końca roku pozostało nam kilkanaście dni. Ja jeszcze nie składam wędek. Jeszcze będę chyba próbował wyjechać raz, może dwa razy na ryby. I jeśli na te ryby pojadę, to postaram się też puścić jakiegoś live'a z nadwody. Zobaczymy, zobaczymy, czy to się uda, bo to wszystko uzależnione jest jeszcze od pogody, od wielu innych, wielu innych czynników. W każdym razie nie powiedziałem, że, że przestałem jeździć. Tego nie powiedziałem. Jeśli będę miał czas i, i będą sprzyjające warunki atmosferyczne, nie będzie lało, padało, to pewnie jeszcze gdzieś tam sobie pojadę, a ta przerwa taka troszeczkę dłuższa zacznie się od stycznia. Już taka planowana bardziej. Zacznie się od stycznia. To życzę Wam udanej niedzieli i wszystkiego dobrego. Dziękuję za uwagę. Cześć.